W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein porozmawiamy sobie o nowym patternie potencjalnym na Bitcoinie, który się nam w dniu dzisiejszym pokazał. Porozmawiamy sobie również o Dogecoin oraz o Matic. Wczoraj na live'ie, który miał miejsce wieczorem, odpaliliśmy wspólnie pozycję shortową na Matiku, także jeżeli Was nie było na tym live'ie, możecie tylko i wyłącznie żałować. Natomiast zapraszam Was na kolejne. Nie przedłużając, przechodzimy do wykresu i jeszcze pamiętajcie na samym początku, aby zostawić lajka, komentarz, suba i powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami dotyczących cen kryptowalut. I pamiętajcie również o tym, że raz w tygodniu możecie wygrać 100 USDT na swój portfel giełdowy w celu rozpoczęcia przygody. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego materiału. Przechodzimy do wykresów. Znajdujemy się na ten moment na Bitcoinie na świecach jednogodzinowych. Jak dobrze widzicie, mamy tutaj nasz duży kanał, o którym mówiłem w wczorajszym materiale. I tak naprawdę, co się wydarzyło od wczoraj? Wygenerowaliśmy na Bitcoinie nowe higher low, co jest generalnie dobrym znakiem. Czyli mieliśmy low pierwsze, low drugie i trzecie low, które okazało się wyższym low od poprzedniego, co uważam, że jest dobrym znakiem generalnie dla ceny Bitcoina. Natomiast teraz, jeżeli byśmy mieli sobie tutaj przeanalizować jedną bardzo ważną rzecz, mamy linię trendu, którą widzicie, jest to nowa linia, której wczoraj w materiale nie było i tak naprawdę o czym ona tutaj świadczy? Świadczy ona tutaj o trendzie wzrostowym, który widzimy, że Bitcoin idealnie podtrzymuje tą linię z tego miejsca, pierwszy, drugi, trzeci i w tym momencie idealnie testujemy tą linię. Widzimy, że jesteśmy na pograniczu. Tak naprawdę w tym momencie pokrywa się ona się książkowo z poziomem 20 450, który jest naszym tutaj górną granicą naszego support boxa na ten moment. I teraz pytanie, czy Bitcoin przebije ten oto poziom, czy też nie. Tak naprawdę musimy czekać. Mamy tutaj próbę przebicia dokładnie w momencie nagrywania tego materiału. Natomiast co się stanie, zobaczymy. Warto pamiętać o tym, że za rogiem mamy ogłoszenie FOMC na Fedzie w dniu jutrzejszym, także zapraszam wszystkich jeszcze raz serdecznie jutro na live, na rozgrywanie wspólne Fedu na moim Discordzie, tak żeby wszystkie informacje znajdziecie w opisie. I teraz pytanie, czy Bitcoin poszybuje w górę do poziomu 21 tysięcy i będziemy w tym miejscu tworzyli potencjalny pattern, o którym mówiłem we wstępie tego materiału. Co to jest za pattern? Jeżeli jesteście tutaj od jakiegoś czasu, wiecie, że jest to pattern tak zwany Rising Wedge. I Rising Wedge jest to pattern, którego price targetem jest spód naszego Rising Wedge'a, czyli w tym wypadku byłoby to w okolicach 19 800 do 20 tysięcy. To by był nasz price target naszego Rising Wedge'a. Natomiast nie jest on jeszcze w pełni zweryfikowany. Czekamy na jakiekolwiek potwierdzenie. Natomiast tak jak jeszcze wspominałem wczoraj o potencjalnym patternie M, który mieliśmy w tym miejscu. Na ten moment uważam, że jest on już trochę nieaktualny, ponieważ mieliśmy odreagowanie, natomiast przynajmniej na świecach godzinowych, jeżeli sobie przejdziemy szybko na świece 4-godzinowe, widzimy, że może być to próba zaatakowania naszego M-pattern. Natomiast mówię, wszystkie analizy na ten moment mogą zostać odrzucone i niezweryfikowane przez, tak naprawdę zniszczone przez ogłoszenie jutrzejszego Fedu. Jedna rzecz, którą chciałbym Wam jeszcze pokazać, Tutaj mamy odpaloną pozycję short na Matiku, która na ten moment już jest 36% na plus, na zielono, odpalana wczoraj po 0,90. Także gratulacje dla wszystkich osób, które otwierały tą pozycję wczoraj wspólnie ze mną na moim live'ie. Jeżeli Was tam nie było, zapraszam wszystkich serdecznie do śledzenia na bieżąco mojego kanału na YouTubie, ponieważ robimy raz w tygodniu live. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Wczoraj na materiale mówiłem o Dogecoinie i potencjalnym patternie. Już Wam puszczę, co mówiłem.
Jeżeli by to miało mieć miejsce, możemy liczyć potencjalnie na dalszy wzrost. Natomiast mówię, jest to spowodowane pumpem. Ja to tutaj tylko zostawiam. Za kilka dni zweryfikujemy.
I tak naprawdę przejdźmy szybko do Dogecoina. Co się wydarzyło? Co się wydarzyło na Dogecoinie? Widzimy, że mieliśmy pump, o którym wczoraj mówiłem. Widziałem na Discordzie, że kilka osób wzięło udział w tym pumpie, także wszystkim gratuluję. Mieliśmy pump rzędu, tutaj pełne confirmation 27%. Także jeżeli Was jeszcze nie ma, zapraszam Was wszystkich serdecznie do Discorda na kanale, na kanał tutaj macie, już Wam pokażę sukcesy i porażki i widzicie osoby, które Matic, Dogecoin, Dogecoin, Dogecoin. Także to wszystko było wczoraj wspólnie rozgrywane na Discordzie. Jedna ważna jeszcze uwaga, Bybit na ten moment oferuje od dnia dzisiejszego, jak widzicie, jeszcze 8 godzin do końca rejestracji, konkurs na wygraną przez najbliższe 10 dni. Do 2 listopada będzie ogłoszenie konkursu. Przez 10 dni Bybit przez najbliższe 10 dni każdego dnia śledzi trading volume Was, także jeżeli chcecie wziąć udział w tym konkursie, jeżeli mamy tutaj graczy o dużym trading volume, warto skorzystać z tej nagrody, ponieważ do wygrania jest łącznie do 50 tysięcy USDT. Jeżeli nie macie konta jeszcze na Bybicie, zapraszam Was wszystkich serdecznie. Pierwszy przypięty komentarz oraz pierwszy link w tym opisie tego materiału. Znajdziecie link do tego wydarzenia. Tak naprawdę, jeżeli są to osoby, które obracają dużymi kwotami, warto tutaj wziąć udział, ponieważ te rankingi są liczone po trading volume. A jak dobrze wiecie, trading volume to nie jest nic skomplikowanego tak naprawdę, żeby tutaj zrobić rekord. Osoba numer 1 w tym momencie ma 26 milionów trading volume i wydaje się to dużo, natomiast wystarczy zhakować to kilkoma zagraniami na dużej dźwigni i można to spokojnie rozegrać. Także jeżeli są tu osoby o dużym volumie, zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w tym tournamencie. Także myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, skomentować ten materiał, subskrybować i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach, jak i również na moich cotygodniowych live'ach. Przypominam również o tym, że możecie wygrać 100 USDT, komentując te materiały z codziennej aktualizacji. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego materiału. Dzięki jeszcze raz. Widzimy się jutro na Discordzie. Czekamy na Fed, czekamy na ruch i tak naprawdę życzę Wam udanego, miłego wieczoru. Pozdrawiam.